Co się stało, gdy twoje rodzeństwo zrobiło z siebie ofiarę dokładnie w twoim ważnym momencie? Moja siostra padła na ziemię z bólu dokładnie w chwili, gdy ogłosiłam, że dostałam awans, ale potem pokazałam jej nagranie, które zrobiłam dwadzieścia minut wcześniej i patrzyłam, jak jej twarz blednie, kiedy zrozumiała, że wszyscy poznali prawdę. Ola urodziła się dwa miesiące za wcześnie. Była cała sina, trzy lata podłączona do rurek, ciągle w szpitalach. Rodzice byli więc nadopiekuńczy. Byli przy niej non-stop, spełniali każdą zachciankę, a mnie kazali siedzieć w domu, żeby się nią zająć, zamiast wychodzić z koleżankami. Na początku myślałam, że tak trzeba. W końcu była chora, malutka, ale potem urosła i wyzdrowiała. Już nie potrzebowała maszyn ani lekarzy, ale zauważyła, że bycie chorą daje jej wszystko, czego chce. Prezenty, uwagę, współczucie. Zaczęło się od tego, że nagle dostawała bólu głowy, jak tylko miała coś odrabiać. Rodzice zabierali jej zeszyty i dawali lody. A gdy miała jedenaście lat, była już mistrzynią dramy. I zawsze dostawała ataku, kiedy coś ważnego działo się u mnie. Jak dostałam się do szkolnej reprezentacji, Ola nagle miała straszne bóle brzucha. Rodzice musieli wyjść z mojego pierwszego meczu. Gdy świętowaliśmy moje przyjęcie na studia, Ola zemdlała przy stole. Trafiliśmy na ostry dyżur. Lekarze nie znaleźli nic. Najgorsze? Ten uśmieszek, który mi rzucała, kiedy nikt nie patrzył. Ćwiczyła swoje cierpienie przed lustrem. Próbowałam powiedzieć rodzicom, ale ona już wcześniej wmówiła im, że jestem zazdrosna. Nawet mojego chłopaka udało jej się zniszczyć. Wymyśliła jakieś fejki, że niby pisałam o niej, że udaje i że chciałabym, żeby zniknęła. Pokazała mu spreparowane screeny. Zerwał ze mną w kawiarni. Pokazał mi telefon, a potem Ola wysłała mi selfie w mojej bluzie, którą dał mi on. Miałam dość. Przez pięć lat kradła mi każdą chwilę, więc zaczęłam ją obserwować i odkryłam schemat. Zawsze łapała się za prawy bok. Głowa, brzuch, nerki. Zawsze prawa strona. Zawsze wołała mamę. Ból zawsze był na osiem, dziewięć albo dziesięć i zawsze przechodziło po dwóch, trzech godzinach. Akurat tyle, by mi wszystko popsuć. Gdy to ogarnęłam, zaczęłam planować. I w zeszłą niedzielę zagrałam wszystko idealnie. Co miesiąc mamy rodzinny obiad. Wszyscy. Ciotki, wujkowie, kuzyni. Na chwilę przed obiadem nagrałam filmik w łazience. Powiedziałam w nim, że za chwilę ogłoszę niby awans i że Ola na to zareaguje. Powiedziałam dokładnie jak, że poczeka, aż wszyscy przestaną klaskać, potem złapie się za prawy bok, jęknie do mamy, powie, że to dziewięć na dziesięć i że trzeba będzie ją położyć. A jak nie przejdzie w dwadzieścia minut, to do szpitala. W czasie obiadu stuknęłam w szklankę. Wszyscy zamilkli. Powiedziałam, że dostałam awans i podwyżkę. Wszyscy zaczęli gratulować. I jak na zawołanie, Ola zesztywniała. Gdy zrobiło się cicho, złapała się za bok. Mamo, znowu to samo. Jak bardzo boli, kochanie? Spytała mama już wstając. dziewięć na dziesięć. Muszę się położyć. Zabierzesz mnie, jeśli nie przejdzie? Mama już ją obejmowała. I wtedy wstałam. Chwileczkę, powiedziałam. Zanim pójdziecie, wszyscy powinni coś zobaczyć. Podeszłam do telewizora, podłączyłam telefon i włączyłam filmik. Serce mi waliło. Wszyscy patrzyli zdziwieni. Ola zaczęła się krzywić. Co ty robisz? Zapytała. I wtedy wideo ruszyło. Mój głos, moje przewidywania. Cały pokój zamilkł. Ola nagle puściła bok i ruszyła na mnie. Chciała zabrać mi telefon i zatrzymała nagranie, ale to tylko pogorszyło sprawę. Przestała udawać ból. Biegła do mnie, krzycząc, że ją atakuje i wszystko źle wygląda. Ale rodzina już wiedziała. Wujek, który zawsze coś podejrzewał, rzucił: ty potrzebujesz pomocy. Ciocia, której koleżanka naprawdę ma chore dziecko, powiedziała: dla ciebie to tylko piekło. Rodzice patrzyli na nią zupełnie inaczej. Kazali jej iść na górę i więcej się nie pokazywać. Od tamtej pory nie udawała ani razu. A śmieszne jest to, że miesiąc temu naprawdę miała anginę. I rodzice kazali jej przynieść wyniki z przychodni.